Za każdym razem, gdy to widzę... Za każdym razem, gdy się z nim spotykam, mówię mu, żeby pokazał mi, jak to się robi. Wciąż na to czekam.
I'm gonna try one more thing, yeah?
Pokażę jeszcze coś.
Um, so step back a little bit. See, I need,
Odsuńcie się. Potrzebna mi kurtka.
I need a jacket. This is a bit too small, so one sec.
Moja jest za mała.
Yo, can I borrow this jacket?
Mogę pożyczyć płaszcz? Jasne.
All right, yeah? Yeah. In fact, this'll, this'll do, yeah?
Ten wystarczy.
Um, can you help me out? You don't have to move, but just, I just want you to, can you just hold the hold the side here?
Możesz mi pomóc? Nie musisz się ruszać. Potrzymaj tylko.
Yeah? T, help me out as well?
Też możesz mi pomóc?
Help me out as well? Just grab it here.
Chwyć tutaj.
Like, yeah, back there, yeah. Closer.
Bliżej?
You guys can see me, right?
Widzicie mnie?
Yeah?
Widzicie?
You can all see me, yeah? Right, watch this.
Uważajcie. Boże święty. Za każdym razem, gdy to widzę... Za każdym razem, gdy się z nim spotykam, mówię mu, żeby pokazał mi, jak to się robi. Wciąż na to czekam.
I'm gonna try one more thing, yeah?
Pokażę jeszcze coś.
Um, so step back a little bit. See, I need,
Odsuńcie się. Potrzebna mi kurtka.
I need a jacket. This is a bit too small, so one sec.
Moja jest za mała.
Yo, can I borrow this jacket?
Mogę pożyczyć płaszcz? Jasne.
All right, yeah? Yeah. In fact, this'll, this'll do, yeah?
Ten wystarczy.
Um, can you help me out? You don't have to move, but just, I just want you to, can you just hold the hold the side here?
Możesz mi pomóc? Nie musisz się ruszać. Potrzymaj tylko.
Yeah? T, help me out as well?
Też możesz mi pomóc?
Help me out as well? Just grab it here.
Chwyć tutaj.
Like, yeah, back there, yeah. Closer.
Bliżej?
You guys can see me, right?
Widzicie mnie?
Yeah?
Widzicie?
You can all see me, yeah? Right, watch this.
Uważajcie. Boże święty.